Czyli urodzone w znaku lwa na czytaniu ogólnego horoskopu na miesiąc marzec dwa tysiące dwudziestego czwartego. Dlaczego ogólnego? Ponieważ szczegółowy będzie w czwartek dwudziestego drugiego lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, gdzieś po godzinie dwudziestej na żywo. Oczywiście będzie dostępny również później w zakładce marzec dwa tysiące dwudziestego czwartego. Szczegółowy, czyli miłość, praca, finanse, relacje. A dzisiaj tak ogólna energetyka, jaka dla Was, drogie lewki, będzie panować. Moi kochani, dla niektórych z Was będzie to czas zakończenia tego, co Wam nie służyło. To, co Wam nie służyło, już właściwie umiera śmiercią naturalną. Zaczyna się nowy rozdział, rozdział, który pozwoli nam zabłysnąć, rozdział, którym zaczynacie wchodzić w coś nowego. Jeszcze Wasze humory będą bardzo chwiejne, łatwo będzie Was zranić, ale oczywiście tego nie pokażecie, bo lwy tego nie pokazują. Możecie się unosić honorem, ale w środku będzie coś tam drgało w serduchu. Moi kochani, może być dla Was ważna kobieta i to niezależnie, czy jesteś kobietą, czy mężczyzną, z żywiołu wody, czyli ktoś spod znaku ryby, skorpion, rak. Taka osoba może mieć jakiś duży wpływ na Was. Dodatkowo tutaj mm, otwiera się nowa możliwość. Nowa możliwość zadziałania w całkiem nowym temacie, szczególnie jeśli to dotyczy biznesu. Ktoś, kto szukał pracy, to teraz już ją znajduje w tym czasie. No bardziej szczegółowo o tych tematach będziemy mówić. Natomiast tutaj jeszcze jest pokazane, że trzeba zakończyć temat jakiegoś uczucia, które nie do końca zostało wyjaśnione. Być może to jest dla jednej osoby, może dla wielu innych. To też taki czas, w którym możecie troszeczkę strzelać focha na kogoś, ale to tylko na dobre wam wyjdzie, bo odetniecie się od toksyków. Czyli marzec zapowiada się ciekawie, fajnie i daje wam nowe możliwości. Oczywiście zapraszam na czwartek, na dwudziestego drugiego lutego, na szczegółowy horoskop na żywo. Życzę Wam cudownego marca.